Hejka, w dzisiejszym odcinku będę pokazywała wam moje kosmetyki. Nie mam ich dużo za bardzo i nie mam wszystkich, bo ja tak się często nie maluję, tylko może 2 razy, 3 razy na tydzień. Więc możemy zaczynać. I jeśli Wam się spodoba taki odcinek i chcecie, żebym się pomalowała albo jak zmywam makijaż, to zostawcie łapki do góry, subskrypcję i dzwoneczek, więc lecimy. Dobra, więc ja mam taki kuferek, ale dostałam to na święta i postanowiłam, że w tym malowidła będę trzymała. I tak muszę wymienić, bo już taki brudny. Więc tutaj jest tak, więc no. Dobra, więc zaczynajmy. Mam taką paletkę, taką o, otworzę. Takie kolory są. Ja tylko używam tego. Dobra. Pędzelek. Dalej taka szminka. Miałam jeszcze taką pomarańczową, tylko mi się zgubiła, więc mam tuszy do rzęs. To jest taki podkręcający, a tu są, no. Ten jest taki, też taki mało podkręcający, a te takie już takie normalne, nie podkręcające. Ja albo tym, albo tym się maluję, bo nie chcę tak za bardzo podkręcających. Dobra. To też jest taka mała paleta, taka mała paletka. I tutaj wygląda to tak. Te dwa kolory na pralce położyłam tą paletkę i chciałam się odwrócić, bo malowałam się i zniszczyłam łokciem ją, no, zepchłam i eyeliner. Kredka. No i to tyle z moich kosmetyków. To są tylko lakiery. Wiem, że nie powinnam trzymać, ale ja chcę takie, no, właśnie wszystko do kupy. Ja wszystko mieć przygotowane wolę i wszystko poukładane, więc no. Więc jeśli Wam się podoba ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę do góry, subskrypcję i dzwoneczek, więc ja z Wami się żegnam.
Może jutro się zobaczymy, może pojutrze. Jeśli chcecie, jak ja się maluję, to wpadajcie właśnie. A pokażę Wam. I no to pa!